Witam w kolejnym odcinku na kanale Technik Teleinformatyk. Dzisiaj zajmiemy się NATem. Na początek statyczny. Mamy tutaj przedstawiony układ z dwoma sieciami 10.0 i 0.0. A więc zaczynajmy, nie przedłużajmy. Wchodzimy w router zwykły, pierwszy, w sensie ten bez numerka, że tak powiem. Enable conf t. I na początek tak, do czego statyczny NAT jest wykorzystywany? Po prostu, żeby uzyskać dostęp do internetu bez tworzenia tras routingu, czyli bez po prostu niepotrzebnych wpisów, tak? A więc na początek tworzymy access listę zezwalającą na każdy ruch. IP access list extended internet. Swoją drogą odcinek o access lista będzie, tutaj jest odnośnik do tego odcinka, będzie za chwilę, niedługo, <laughs> także przedłużajmy. I zezwalamy na każdy ruch, czyli permit IP any any. I tyle z access listy. Ustawiamy, z której strony jest sieć prywatna, z której publiczna, czyli sieć prywatną mamy z dołu, tutaj tak jakby, a publiczną tutaj. A więc mamy tutaj, patrzymy już tylko popatrzymy, jaki mamy tutaj adres, przepraszam, port 00, a więc tak, int 00, IP NAT inside. Teraz wchodzimy w port z drugiej strony, czyli 01 i IP NAT outside. Tak naprawdę to tyle. Teraz została jeszcze jedna komenda, którą kończymy. Podajemy access listę jako źródło dla NATu, interfejs, na którym oczywiście ma być użyty. Czyli piszemy tak, IP NAT inside source list internet, czyli to jest ta nasza lista, interface fa01, czyli tyle. Access lista zrobiona, przepraszam, NAT zrobiony, NAT statyczny. Dostęp do internetu jest zapewniony. Dla pewności możemy sprawdzić, czy pinguje do tego otóż tutaj interfejsu z komputera, czyli piszemy ping 192.168.10.1, ponieważ tam ustawiłem taki adres i pinguje, czyli wszystko działa. Tyle. Cała filozofia NATu. Teraz skonfigurujemy NAT dynamiczny, do którego wykorzystuje się pulę adresów, ale żeby komunikacja działała na routerze drugim, ustawimy trasę domyślną. Czyli tak, wchodzimy w router drugi na sam początek, enable conf t jak zawsze, IP route 0000 0000 192 168 10 2, czyli przez ten oto tutaj interfejs. Enter. I z routera drugiego to tak naprawdę tyle komend. Przechodzimy na router bez liczby. Enable conf t I tak, następnie tworzymy access listę, gdzie akurat zezwolimy na cały ruch, po prostu. Więc IP access list extended NAT, teraz permit IP any any, exit i przypisujemy interfejsy dla NATu, czyli tak jak w poprzednim interfejs FA00, czyli tenże tutaj, przepraszam, to był ten z dołu czy z góry? 00, to był ten z dołu, dobrze, czyli ze środka, czyli inside. Czyli weszliśmy w interfejs FA00, czyli IP NAT inside exit, interfejs FA01, ten na zewnątrz, czyli do sieci publicznej, nie prywatnej, IP NAT outside. Teraz tworzymy pulę, czyli IP NAT pool 10, 10, 10, 1, 10, 10, 10, 10, netmask, to taka przykładowa po prostu 255, 255, 255, 0. Podajmy tutaj maskę. Mamy tutaj, o przepraszam, jeszcze zapomniałem nazwać tej puli oczywiście. Po prostu nazwijmy ją pula. I wpisujemy ostatnią komendę, czyli IP NAT inside source list NAT pool pula. Będzie to po prostu szło z puli, a nie z access listy. Także Enter. I teraz możemy zapingować z komputera do routera drugiego, a następnie wejść w router, gdzie mamy NAT i wpisać po prostu show IP NAT translations. Zobaczymy, że dla routera drugiego adres hosta jest widoczny jako jeden z adresów z puli. Dobrze. Czyli wchodzimy tutaj, czyli ping 192, 168, 10, 1. Przyspieszymy czas, żeby nie marnować go. Pinguję oczywiście. Teraz wchodzimy do routera. No, przepraszam, to było w tym. Exit, show IP NAT translations. Jak tutaj widzimy, mamy inside global, mamy 10, 10, 10, 1, a local, czyli nasz lokalny, mamy 192, 168, 10, 1. Wszystko działa tak, jak powinno. Dziękuję za uwagę.